Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. W jednym ze filmów pokazywałem wam, jak zrobić domowy krupniok, a dzisiaj pokażę wam, jak przygotować taki krupniok na grillu albo w piekarniku. Robimy dzisiaj krupniok Maryny. Zapraszam. A będziecie się musieli przyrychtować cztery kąski krupnioka, pół kilo kiszonej kapusty, dwie srogie cebule, jedna markwia, dwie łyżki koncentratu pomidorowego, oczywiście sól i pieprz. No i czego wam nie pokazałem, najlepiej żebyście nie zapomnieli o folii aluminiowej i papierze do pieczenia. Cebula kroimy na piórka. Markwia musimy oszkrobać. A jak macie taką młodą, to wystarczy dobrze obmyć. Trejmy ją na wielkich łoczkach. Do kapusty dociepujemy teraz potartą marchewkę. Dodajemy koncentratu pomidorowego. I bierzemy się teraz za nasze pakiety. Rozkładamy folię aluminiową. Papier do pieczenia przecinamy na pół. To były takie gotowe arkusze na blacha. Połowa z tego nam styknie. Kłada na folię aluminiowej papier, co by nie miała folia aluminiowa bezpośredniego kontaktu z jedzeniem. Ponoć zdrowiej. Nakładamy trochę cebuli. Możecie to spruszyć teraz troszkę solą i pieprzem. Jo wziął wegeta.
Teraz się pod krupnioka robimy taki podkład z kapusty. Wciepujemy na to krupniok. Oczywiście jak na czymś leży, to trzeba go też czymś przykryć. Na górę zaś dodajemy kapusta. Dodajemy trochę cebuli. Cebula, a jest. Przyprawiamy lekko solą, albo jaką tam przyprawą chcecie, jaką wam smakuje. Doprawiamy pieprzem i zwijamy nasze pakiety. Pierw najlepiej są papier, co by nam się to nie rozwalało. Zagiąć pierw z jednej strony, potem z drugiej. Mamy pewność, że już nam się to we środku nie rozwinie. Teraz zamykamy ino końcówki folii aluminiowej i pakiecik gotowy. Robimy to oczywiście cztery razy, no chyba że macie więcej krupnioków. Voila, gotowy. Na rozgrzanego grilla wciepujemy teraz nasze pakieciki. Ja grillował to w zamkniętym grillu w temperaturze tak od stu osiemdziesięciu do dwustu stopni jakoś pół godziny do czterdziestu minut. Możecie po pół godziny sprawdzić, jak wygląda to w środku. Najlepiej obracać go co pięć minut. Się pierun nie chce rozwinąć. Tak wygląda nasz maszket we środku. Teraz do tego najlepszego sznita chleba. Pierunie, ślinka mi leci. Muszę w końcu spróbować.
Mm. W smaku obłęd, o, bajka. Podaję wam teraz jeszcze lista składników. Sami widzicie, że nie ma ich dużo, ani też nie ma dużo roboty. Także jak wam się podobało, palec w górę i życzę wam smacznego. Do następnego razu.